W sobotę późnym wieczorem siły rosyjskie zaatakowały z powietrza Tarnopol na zachodzie Ukrainy. W wyniku nalotu zapalił się jeden z budynków w strefie przemysłowej miasta. Dwie osoby zostały ranne. W tym samym czasie wróg ostrzelał też z moździerzy cztery miejscowości w obwodzie sumskim na północy kraju. Na południu w obwodzie chersońskim zginęło pięć osób. W gospodarstwie rolnym we wsi Myrolubiwka eksplodowała mina zostawiona przez armię rosyjską. Najeźdźca po raz kolejny zaatakował też dronami Kijów. Wszystkie maszyny zostały strącone przez obronę powietrzną. W maju był to już szósty taki atak na stolicę. Ostatnie dni to seria wizyt prezydenta Ukrainy w krajach Europy Zachodniej. Wołodymyr Zełenski po raz pierwszy od początku rosyjskiej inwazji złożył oficjalną wizytę w Niemczech. Podziękował narodowi niemieckiemu i władzom za dotychczasową pomoc i wsparcie. Odebrał też Nagrodę Karola Wielkiego. A niemieckie Ministerstwo Obrony zapowiedziało dostarczenie Ukrainie kolejnego uzbrojenia o wartości prawie trzech miliardów euro. Pakiet zawiera między innymi transporty opancerzone Marder, czołgi Leopard jeden, systemy obrony przeciwlotniczej i amunicję.
Час для дій саме зараз.
Czas na działanie jest właśnie teraz. Wszyscy chcemy, aby ta wojna zakończyła się sprawiedliwym i uczciwym pokojem, aby Ukraina i cała Europa były wolne, a integralność terytorialna i bezpieczeństwo wszystkich narodów europejskich były zagwarantowane. Dlatego teraz musimy działać wspólnie.
Prezydent Ukrainy odwiedził też Włochy, Francję i Wielką Brytanię. Spotkał się z europejskimi przywódcami. Premier Rishi Sunak zapowiedział przekazanie przez brytyjski rząd nowych dronów bojowych dalekiego zasięgu ponad dwieście kilometrów. W Watykanie Wołodymyr Zełenski został przyjęty na specjalnej audiencji przez papieża Franciszka. Z wizytą w Niemczech przebywał również polski premier. Mateusz Morawiecki odwiedził bazę sił wczesnego ostrzegania NATO w Geilenkirchen. Zwracając się do żołnierzy, podkreślił, że Rosja od lat działa według tego samego imperialnego schematu.
Polacy, Ukraińcy, wiele innych państw Europy Środkowej aż nadto dobrze poznaliśmy ten schemat działania. I dlatego zainwestowaliśmy w bezpieczeństwo. Zainwestowaliśmy przede wszystkim poprzez wstąpienie do najsilniejszego sojuszu militarnego, czyli do Paktu Północnoatlantyckiego. Hasłem, czy można powiedzieć dewizą Paktu Północnoatlantyckiego, dewizą NATO jest jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I my się tego trzymamy.
Od początku rosyjskiej inwazji Polska cały czas wspiera Ukrainę. Warszawa przekazuje napadniętemu krajowi sprzęt wojskowy, pomoc humanitarną i broni ukraińskich racji na arenie międzynarodowej.